Wiem, że mam pojebany nick.
O, Z, A, U, R. O. W końcu.
Udało się. Wiesz co, spróbujemy najpierw solo zagrać, bo jesteśmy aktualnie na solo. Pokaż, którym jesteś w teamie. O, działa.
Ty nie będziesz koło mnie.
Będę.
Nie.
Tak, po czerwony i ten. I niebieski są obok siebie.
Ano. 5, 3, 4, 3.
Dobra. Tak, jesteśmy obok siebie. Jako jedyny tu mam Lunara. Halo. O co z tym chodzi? Serio, tu osoby nie grają na premce żadnej? Ja pierdolę. Nieźle się bawię.
No i chuj, nie mam wełny.
<laughs>
I masz taki łatwy most teraz do mnie.
Dopóki się nie wyjebie, no to mam prosty. O! Kurwa.
Nie mogę z tego dźwięku tego smoka zabijającego się.
<laughs>
Jak niszczyć się łóżko.
Bez taki!
I chuj! I chuj.
<laughs> I chuj. Dobra, idę kolejny już możesz mnie pooglądać.
Kurwa.
<laughs>
Mój mieczyk. Pa, jakie to są kurwa dobre.
Uniknąłeś fireballa.
Nie, nie miałem w ogóle fireballa. Robię tak.
Ale uniknąłeś go, bo ktoś ci walił.
A! O kurwa. Kurwa. Jestem zajebisty, kurwa.
Poleciał prosto w ciebie.
O! Ty kurwa, jebana szmato.
Oho.
Przegrywasz teraz!
5 HP ma.
Kurwa! Masz małego. O ty śmieciu! Nazwał się masz małego. Ja go chociaż mam.
Prowokuje.
Ja chociaż mam go.
No.
Pierdolony kurwa śmieć. Miał szczęście. Kurwa, zbrojkę miał dzieciak, zbrojkę miał.
I też.
O ty kurwo! Przegrasz teraz. Kurwa, kupił sobie ten mieczyk zażygany. No i kolejny kurwa refije, no ja pierdolę no.
<laughs> Zażygany.
Jebany kurwa, sfel mały.
Czekaj.
Usain Bolt kurwa z niego. Dobra, zapierdalam tą łapką 500 godzin. Zginął! Pokczam! Zmarł na raka śmieć.
Ej, w ogóle kupiłem sobie nowe słuchawki. Tak mnie wygłuszają, że ja sam siebie nie słyszę.
Ja siebie słyszę niestety.
Ja siebie nie słyszę.
O kurwa, 20. Dobra. Ale kurwa jestem zajebisty, taki ludzik kurwa mam. Dawaj ci.
Dobra, to ty tam graj, a ja szukam teksturpaka jakiegoś fajnego. Bo gram już rok na jednym.
A!
Tym samym.
Dupa mnie zaszczypała. O kurwa, 7 diamentów!
<laughs>
7 diamentów!
PS P4 Control Butterfly Click.
Bociku, dawaj. Ok.
Best pack, best bridging pad, best. No. Rozumiesz?
O, ale mnie wyjebało w dupę. O. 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 Ale wleciało. Kurwa, do zielonego C idę do maki, paki, paka, sraka, maka, faka. Ciepło mam. <laughs> Cieplutko w gaciach.
Jabadabadu! Jabadabadu.
Yep.
Jest kurwa kolejny, nie ma beda.
Ej, wait, wait, we don't love you and I love you.
Hello with my new video. His name is John Cenas. O.
Dzień dobry za spóźnienie, halo.
Dzień dobry za spóźnienie. Motherfucker, skurwysynu, kurwa.
O kurczę, blaszkę.
Kurczę blaszkę. Uuu! O! Z takim no.
O skurczę, kurczę, kurczę, o kurczę.
Kurczę
Kurczę.
to ci się jaja. <laughs> Kurczą to ci się jaja.
Kurczę.
Kurczą to się jaja tobie.
Kurczę.
<laughs>
<laughs> Wiesz, kiedy ludzie to zwierzęta. Kiedy... O, zapomniałem puścić sobie Spotify'a.
Nice.
Lato. Masz Spotify'a, grasz?
No mam Spotify, ale teraz nie słucham.
Nie wiem, ja na przykład mam Spotify, to już mi się lepiej gra. Tak wiesz, luz taki jest.
Niestety bez luzu gra. O!
I robisz... Ej, ty chyba nie wiesz, jaką bazę ma biały.
Jaką? Nie gadaj, że tylko.
No ogólnie...
Nie gadaj, proszę cię. Kurwa, żółty mnie zrzucił fireballem jakiś pedał. Krzywy. Kurwa, pedał. Dziwka. Szmata. Kurewka jebana. O! Sleepy Life? Czemu wyszedłeś?
No mówię, że Alt F4 kliknąłem.
Na chuj.
Nie wiem.
Ty jesteś serio pojebany.
<laughs> Kurwa, jest jakiś resource pack bridging, kurwa.
O! Spadłem.
Wiesz, że pobieram tekstur packa, który podobno da skillami?
Chuja ci da. Dwa
<laughs> Pisało, pisało.
A pedał mnie dojechał! Pedał! Pedale! Jebany!
Chuj.
Zabił mnie śmieć fireballem, mnie wydupcył. To rucha mu matkę w dół.
Umarłeś całkowicie? Umarłeś całkowicie?
No! No, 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 no.
Wait, wait na mnie.
Kurwa jebany.
Ja już jestem.
Jebany pedał ruchami w dół matkę.
Co?
Chuj w sto. <laughs>
Aha.
Dun, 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 dun. Oj, co jest z tym kurwa folderem zajebanym?
Dobra, jestem, chłopaki.
Kurwa mać.
Dodaj mi jeszcze raz, dodaj mnie.
O, normalnie, dobra.
Dodaj mnie.
Chwila, kurwa. Już sztywny giciorze. Sztywny git. What the hell, what the hell, what the hell.
No i chuj. Trzeba się pierdolić z tym nickiem, bo o...
<laughs>
Box.
Chłopco musi się pierdolić moim
Off.
Od poniedziałku
nickiem. Dlaczego ja tu wpisywałem tekstur pack Rich? Kurwa, pojebało mnie. Do reszty.
Top.
What the hell, what the hell, what the hell. Jesteś już kurwa w party. Mały chujku.
Swego skina! Obodne.
Sklep. Ech, gówno. Sobie 5 osób, pozdro. No kurwa, wszedłeś w tego party. O, już jesteś, dobra. Nie było tematu. 16 na 16, ja pierdolę. 16 na 16 osób. Przyjdę skiny, kurwa, sobie puszczę. Ty, gdzie ty idziesz, młody?
Kurwa.
Jaki debil.
Dobra. Dobra, ja mam cheaty ogólnie. Nie zgłaszaj mnie. <laughs> Hop, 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 hop.
Cipy chyba, kurwa.
O chuj.
<laughs> Chyba cipy masz, kurwa, na mordzie.
<laughs> Nie, dobra, zrobię Godbridge'a. Serio.
To chuja, kurwa, na maksie na pewno lecisz. Mały chujku.
Czemu zadupcasz wszystko, kurwa, z tego generatora?
Normalnie, kurwa, wszystko. Bo jestem, kurwa, jebanym cyganem.
Dobra.
<laughs> Jestem, kurwa, czarny. Jestem Jamal. <laughs> Mów mi, kurwa, Jay.
Ty! Dobra, pato, pa, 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 pa.
Ej, oni tu są! Nie? No dawaj, dawaj, dawaj.
Gdzie? Ej, myszka mi się odpięła. <laughs> O chuj.
<laughs> Debil jeszcze spadł.
Kurwa, Co ja włączyłem? Ja pierdolę.
Ej, są u nas na bazie!
Kurwa, kopacz mi się odpalił. <laughs> Kurwa, znowu Alt F4 kliknę. Ja pierdolę.
Co ty robisz?
Kurwa, bo kopacz mi się odpalił.
Chujku.
Wiesz, co to kopacz?
<laughs> O kurwa, timer ci się odjebał. Ty kurwa, bo ci chyba tam rata wpuścili. Przez teksturpaka.
Ja pierdolę. Jebać timery, kurwa, jebać light klienta. Silent klient i chuj.
.eu. To cheaty, cheaty. Ten silent client to cheaty.
O, to coś nie jestem gejem. Kurwa.
Kurwa, wpisałem silent client i wyskoczyły mi, kurwa.
Nie, dobra, dobra, co to znaczy? Ej, horny.
Wyskoczyły mi
Ej, horny. Wiesz, co to znaczy horny? Wiesz, co to znaczy horny? Młody. Ej, chuj.
silent, kurwa, silent client.
No kurwa, słyszysz mnie, mały chujku?
Kropka. Sekret, kurwa, klient. No, super.
Victoria's Secret, kurwa, może jeszcze. Mały chujku.
<laughs> Policja w żarach. Jak ja mu wypierdalam kopacz. Kopacz.
Kurwa, do nich na bazę wleciałem. Nie pokonam go!
Bedwars. Dobra.
Pokonam!
Na chuj, ble.
Idź na chuj.
<laughs> Dobra, dodaj mi jeszcze.
Idź na chuj. Wyszedłem właśnie. Muszę sobie wszystko, kurwa, przerzucić, jebane gówno. Kurwa. Jakiś, kurwa, silent klient nagle mi się tu, kurwa, włącza. Kurwa, chujki jebane.
Bombią mi internet.
<laughs> Bombią mi internet.
Bomby lecą.
Wszystko jest git.
Bo, ale serio bombią mi internet.
Mam nadzieję, że ci tak wyjebią internet, że się, kurwa, zestrasz w gacie. <laughs> ZW?